Jak tam progres w Soulsach?
No, 44.
<laughs> 44.
próba do golema, nie?
próba do golema.
Teraz się uda. No No.
Dobra, ale teraz tak. Czy robimy go czy my go robimy, kurwa, na życie, czy nie?
A jesteś w stanie go zrobić na życie?
No kurwa, jak będę uparta, to zrobię, nie? Dobra, kurwa, próbujemy go robić. Kurwa, bez sensu weszłam, mogłam pogadać najpierw z wami. Jak się czujesz po 12 godzinach? Dobra, o kurwa. Ale zrobiłam. Ej, szczerze, bardzo git, tylko bo gardło mnie boli. A to ja ci polecam porost islandzki na takie rzeczy. Porost islandzki na takie rzeczy, to ci nie będzie tak często boleć ten. Będziesz mogła sobie pozwolić na dłuższe strinki. Kurwa, ta halabarda. Kurwa, ta halabarda!
<laughs> Ajajaj.
Ja pierdolę, murek minus 50!
<laughs>
Dobra, ale z halabardą mogę go zrobić na ten, na życie, imo. Imo mogę, imo mogę. Bo trafiłam go dwa razy, on nie ma prawie całego paska. Dobra, imo do zrobienia na życie. Imo do zrobienia.
Prawie całego paska, nie wiem. <laughs> Gdzie?
No nie no, patrzcie, ile ja mu kurwa zadaję, nie? Szalonej ilości. O! Podłoga. That's okay, that's okay, dog. O, złapał mnie!
I Mausi coś chyba powietrze jest bossem, co?
Dobra, no chodź tu, kurwa jebana, no. No chodź tu. O kurwa, ale szybko się zachwiał! I ja go nie trafiam!
Tylko traf. Aim lab is free i...
Wyjebał się!
Kurwa.
I co teraz?
Dobra, czyli nie spadł tutaj, okej, dobra, macie rację, że nie spadł. Ty, kurwa. O, ja nie trafiam. Dobra, okej, ale ty, to nie jest takie trudne, okej.
Już jest progres. Szkoda, że nie nad mostem. No rel.
Dobra, ej, poczekajcie, bo to nie jest głupie, okej, dobra, może ta halabarda, kurwa, nie trafia nią, ale ona jest znacznie bardziej lepsza. Przepraszam, Riven, jeżeli jesteś na streamie.
No jest.
Przepraszam, bo się zapierała przez te kurwa parę godzin, żeby nie robić nic z tą halabardą, nie? O kurwa, trafił mnie, trafił mnie.
45. próba była tą. <laughs> Kostka go boli, biedny golem.
Pijcie to mam, kurwa, 44. O, powietrze! O! Ja wam mówiłam, 44 to moja, kurwa...
Dobra, zaraz to zrobi. SR-kę może Witek wyłącz. Witek wyłącz. Znaczy ściszę SR-kę. Powiedz 3 minut 500.
Ja pierdolę, zła noga! Nie! Pawu Loreniara, dziękuję pięknie za followka, witam serdecznie na streamku. Ja pierdolę, znowu zła noga.
A SR-ki nie słychać, dobra.
Dobra. To skupiamy się na lewej w takim razie.
Nie no, zaraz grę ściszy, tylko niech go pokona.
O kurwa! O nie! O nie, 44! Moja 44!
Ajajaj.
Ej, dobra, ale było dobrze, było giga dobrze.
Kotek przyszedł. Ja pierdolę na zdrowie.
Na zdrowie, dzięki. Mam jedzonko? Nie no, kurwa, rozpierdolę się z tym spadaniem, nie? Ja pierdzielę, no! 47 próba.
Do 50?
Do 50. Kurwa, w którą stronę, no? Ona jest pijana, kurwa, z tą halabardą. Ja pierdolę, <laughs> ja się przekręcę! Noga, mam ochotę na hot doga. O kurde, oh my god. Hał, hał, za uszami, proszę podrap, nie palcami.
Sorry, Witual, jak nie słyszysz.
O!
Ała, kurwa.
Ej, nie spadł. To mnie kurwa ścisz pinka, no. Czemu nie spadł? Ej, oszustwo. Ej, oszustwo to jest. Ej, oszukaliście mnie, wy kurwy jebane, no.
Ale skupka. Skupka na czacie, poproszę.
No, skupka, skupka.
No nie spadnie znowu. O no ja to zaraz spadnę, nie? O! Ja pierdolę!
Wow! Brawo!
Jest!
46 czy 45 próba?
47 to była. Ej, a w ogóle powiem wam, że po wczorajszym horrorze to giga się bałam iść do kibla w ciemności, nie?
Boże.
No, bo tam cały czas gasło światło, myślałam, że coś mi się złapie za rękę cały czas, nie?
<laughs>
Ja pierdolę, odpierdol się ode mnie. No i co? <laughs> Nawet Kuba się zaśmiał. <laughs>
No właśnie słyszałam. Słyszałam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Miałem nadgonić Julkę w Soulsach.
Okej, bo teraz ci cicho. No.
Zostałem wyjebany na kabel i nie mogę jej nadgonić w Soulsach teraz.
Zostałeś wyjebany na kabel, zgadza się.
A ja leciałem jak kozak prawdziwy. Tylko siła levelowana, bez żadnego armora i Morgenstern w łapie.
Daj ekran Kuby w prawo pod śmierci, to pilne, żeby widzieć jego progres.
<laughs>
Ja ci nie pomogę.
Ale rol jest tragiczny.
Ej, no kurwa jebana.
Sorki.
Jejku, nie mów tak.
Ojejku.
Ojejku.
Ora Juśku!
O. Ale nie 3 razy! Ja już to przeszłam, nie? Witam ładnie, można głośniej eserkę, bo nic nie słychać.
Kurwa, nie wiedziałem, pod którym się poty używa.
<laughs>
Dobra, pierdolę to. Klawiaturowanie.
Nie macie drugiego pada?
Mam drugiego pada, ale nie mamy drugiego kabla micro USB.
A, wy?
Zrobić oddzielną komendę na śmierci Kuby? A chcecie wam się to trakować?
Ja pierdolę.
Bo już Kuba se pozdychał już parę razy wczoraj.
No.
I to tak dużo parę razy.
Nie no, na chuj.
No ale to ja waliłem profesjonalną technikę jak stary na rusztowanie, wszystkie poty przed, wypite i jazda <laughs> za ojczyznę.
<laughs>
Tutaj już fakt, że Kuba szybciej przejdzie na przykład bossy niż ja, to i tak.
Nie, raczej nie.
Jak mnie dogoni, to się zesram ze śmiechu, nie?
Na razie to ciężko idzie.
Ciężko. No ja mówię, Kuba, weź sobie ten smar na elektryczny przed gargulcami.
Ale głośna jest ta piosenka. Nie wiem, jak ja spadłam!
<laughs>
Inputy są tragiczne na Nie, nie gram w to po prostu. Trudno.
Nie ma sensu.
No, trochę nie ma.
Nie wiem, klawiatura jest tak tragiczna. Prawda. Jak oficjalnej efektów.
Ej, no ale kurwa, to dawałam, przestań pierdolić! Przepraszam.
Jezu.
Dobra, kurwa, sorry, że
Wyłącz tego mojego tam.
Przepraszam. Poniosło mnie. Przegięłam.
zauważyłem.
Moderacja męczona przez streamera. Mobbing.
Że ja mogę powiedzieć.
Dobra, już cię widać, kotlet. Jesteś na wizji.
Halo, halo, słyszymy się?
Halo, słyszymy się? Dobra, już odciszam.
Na kotleta są przeprowadzone ataki dildos.
Ej, i co ja teraz mam zrobić? Spaść tutaj, czy co? Jak to jest niżej? Nut, nut.
I no.
Aha, ja nie miałam w ogóle, nie musiałam tego
7 FPS,
What?
przechodzić.
4.
Dobra, kto mnie kurwa bije z tej wieży? O, tam, okej, widzę.
<clears throat>
Dobra, ale odpierdolcie się ode mnie. Co to kurwa jest?
Ale czyste.
Parowanie. A, no to nie umiem parować, spoko. Pozdrawiam.
Ale ja temu Taurusowi biję po 200. O. 4 FPS. Nie, to problem z Dark Soulsami chyba. Muszę zresetować Dark Soulsy.
Ajajaj, syzyf.
Jezu Chryste, jak ty to robisz?
Czemu?
Czy ktoś tu się właśnie przede mną zjebał? <laughs> O kurwa, niezły agent.
Co?
Duch jakiegoś gracza zobaczyłam i się zjebał zaraz na moich oczach.
Wyobraź sobie, że zaraz ty będziesz tym duchem.
<laughs>
A wiecie, że za 8,5 tysiąca złotych, czyli za jakieś 400 coś, będzie Cooking Simulator na VR-ce?
400...
Oh, wait.
What?
What?
Ja jestem ciekawy, jak Julka gotuje.
What?
Nie widziałem nigdy jej ryle.
O, spierdalaj, nie? Ja zaraz zrobiłam kurwa potrawkę nam obu.
Nie, jak raz zrobiłaś kurczaka, to by...
To był tak kurwa słony, nie?
<laughs>
Nie dało się go jeść. <laughs> Kurwa, no. A
Ale
Nie no, zdarza się
chciałam tak
że
najlepszym.
zrobić obiad.
kobieta i nie umie gotować?
Ja przepraszam, że się śmieję, nie banuj mnie.
Nie, no ja wiem, kurwa, no a tak chciałam, wreszcie wyręczyć Kubę, zrobić dobry obiad, chuj. Tak słony, że kurwa, ja to jadłam i płakałam nad tym talerzem, żeby to się nie zmarnowało.
Słony, kurwa. To bardziej był ten, taka sól kamienna po prostu, jeden wielki chunk z kurczakiem powkrajanym do tego.
What? To ktoś chodzi do pracy.
That chat is cute. Oh, send me very arigato. Thanks.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę.
Very arigato.
Nie wiem, rozpierdolę się kurwa zaraz. No nie wiem, mam ochotę z... Lina. To jest jedyne rozwiązanie, kurwa, w tych pierdolonych soulsach, nie? Nie wiem, one potrafią takie kurwa fliki zapierdolić, że ja nigdy takich nie zrobiłam w Valorancie, nie?
<laughs> Na literach przez sen.
Nie, ja chyba to jest ostatnia próba i idę się położyć już.
Ale bym się Coca-Colki napił. Malboraska zajarał.
No to idź do lodówki, bo już mi się skończyła.
Ja pierdolę. Zwykle.
<laughs> Malboraska?
I zanieś nową.
No a co macie w lodówce?
Ja nie palę szlugów, więc jakby nie mam szlugów w lodówce.
W lodówce mam mleko, wystarczy.
Taki zimny szlug.
Szlugetti.
Ale jak go podpalisz, to i tak jest ciepły.
<laughs>
O, mogę cię zamienić na noc. Będę grał w ligę.
Kuba, kiedy szlugetti robisz?
Zamiast w gitaraki. Nie no, nie. Ja nie palę zwykłych szluków.
Czyli nie będzie szlugetti.
Nie będzie.
Po co spalić szlugi, jak można zazę? No, rel.
<laughs>
Jak już kurwa masz czymś trącić, to chociaż niech będzie to warte, no.
Po co jeść pieczarki, jak można halucyny wpierdalać?
<laughs>
Jezus Maria.
No robi sens. Logiczne chyba.
To takie same porównanie.
<laughs> Żadne takie samo, no. Nie wiem, nie umiem się bić już kurwa w tej grze. Nie wiem, to już jest kurwa moja emerytura.
Londyn? Dzień dobry.
A kiedy był początek w ogóle i praca jakaś faktyczna?
I zamkniesz pizdę w końcu, kurwa, przestaniesz mnie hejtować na przykład? Nie wiem, zastanawiałeś się czasami kurwa nad sobą? Nie wiem.
Ja też nie wiem. Jak ty możesz tak kurwa grać po tylu godzinach w tej grze?
Nie wiem, że nie wiem.
Ja pierdolę, czy ty rozumiesz kurwa, że ja nie umiem w żadną grę grać? Ja pierdolę, nie wierzę w to.
Czy ile ty godzin w Dark Souls?
Kurwa, gram 4 lata w Valoranta i nie mam jeszcze ascendanta nawet. A on mnie hejtuje, że kurwa co? 50 godzin już spędziłam w tej gierce i nie umiem kurwa grać dalej, no. Oprócz ujebania golema nic nie zrobiłam dzisiaj, nie? Nie przeszłam nigdzie. Dobra, ostatnia próba, bo już jest północ 51. Ostatnia próba i... Nie wiem.
Chyba ja mam jakieś schorzenie dziwne, bo wydaje mi się, że straszne déjà vu, jakbym kurwa 50. raz w tym samym miejscu był, jak Julka spada z tego mostu.
Dobra, koniec. Wystarczy.